Podobnie jak wielu z was, mieszkałem w różnych krajach i miastach w swoim życiu. Chociaż nawiązałem ważne i trwałe przyjaźnie po drodze, nigdy nie miałem poczucia prawdziwej przynależności. Lata temu, jadąc samochodem w jednym z tych miast, natknąłem się na kościół katolicki. Drzwi frontowe były otwarte i miałem wrażenie, że jestem zapraszany do środka. Nie miałem żadnego duchowego przygotowania i nie praktykowałem żadnej religii w tamtym czasie. Ale gdy wszedłem do środka, ogarnęło mnie przytłaczające poczucie, że jestem w miejscu, do którego należę. Nie rozumiałem dlaczego, ale wiedziałem, że to jest miejsce, do którego należę. Okazało się, że grupa zebrała się na adoracji Najświętszego Sakramentu. Nie rozumiałem, co to było, więc po prostu przyjąłem to jako cenne doświadczenie. Lata później w Kościele Episkopalnym rozwinąłem głęboką i trwałą wiarę w Jezusa Chrystusa i zostałem wyświęcony na kapłana w tym wyznaniu. Byłem sumienny w mojej nauce, pełen czci w moim kulcie i stały w mojej służbie, a po drodze miałem wiele radosnych doświadczeń. Jednak co dziwne, moje serce pozostało niespokojne. Przypomniałem sobie, co pisze święty Augustyn w swoich wyznaniach. Stworzyłeś nas dla siebie, Panie, a nasze serca są niespokojne, dopóki nie spoczną w Tobie. Mogłem się utożsamić z tym bardzo znanym cytatem. Moje serce było niespokojne. Chciałem odpoczynku. Chciałem, aby moje serce zostało naprawione. Chciałem w końcu przynależeć. Wróciłem do miejsca, gdzie po raz pierwszy poczułem prawdziwe poczucie przynależności, adoracji Najświętszego Sakramentu. Nie byłem katolikiem i nie wiedziałem, czy uczestnictwo w adoracji nie jest brakiem szacunku dla zgromadzonych lub być może nawet dla Boga. Ale gdy siedziałem tam, obserwując hostię, przypomniałem sobie, czego uczy wiara katolicka o Najświętszym Sakramencie. To jest Jezus Chrystus tam w hostii, ten, przez którego wszystko zostało naprawdę stworzone, w tym ja, cały On właśnie tam. Nie tylko część Niego, czy przypomnienie o Nim, czy symbol Jego, cały On, całe Jego ciało, cała Jego krew, cała Jego dusza, cała Jego boskość, właśnie tam przede mną, ofiarujący się swobodnie wszystkim, którzy pragną przyjąć całego Niego. Zapierało mi dech w piersiach. Moje serce w końcu zaznało spokoju. Chciałem wejść, chciałem pozostać. Podczas mojej pierwszej komunii świętej w Kościele katolickim i za każdym razem od tamtej pory moje serce pozostaje w spokoju. Prawdziwa istota naszej wiary katolickiej polega na zbliżaniu się do Boga w Chrystusie. Możemy to właśnie zrobić. Możemy dosłownie zbliżyć się do Boga w Chrystusie, przyjmując Go w Najświętszej Eucharystii lub odwiedzając Pana Jezusa w adoracji Najświętszego Sakramentu. To naprawdę takie proste.
Drodzy, czy macie poczucie braku przynależności? Czy wasze serce jest niespokojne? Uciekajcie do Jezusa w Najświętszej Eucharystii. Idźcie teraz. On tam na was czeka. Cały On dla was wszystkich.